Cześć kochani, przychodzę dzisiaj do Was z haulem i po raz pierwszy też nagrywam w nowym miejscu. Właściwie to nie po raz pierwszy, ponieważ nagrywaliśmy tutaj kiedyś Co ja na to z Karoliną i z Darkiem i z Maksineczką, a to jest Mania. <laughs> No i postanowiłam wykorzystać ten plan jakby na nakręcenie dzisiaj haulu dla Was. No a że jestem na łóżku, to też kot się tutaj plącze, więc pewnie będzie dzisiaj mi przeszkadzać, ale dawno Mania się jakoś tak specjalnie nie angażowała w moich filmach, więc dzisiaj pewnie będzie ją trochę więcej widać. Tu ją widać. No a dzisiaj haul bardzo, bardzo mieszany, ponieważ będą, znaczy ciuchów będzie bardzo mało, będą dwie bluzki, jedna sukienka. Będzie też dużo kosmetyków, bo postanowiłam pokazać Wam część kosmetyków, które przywiozła mi teściowa, czyli mama mojego mężczyzny, z Wielkiej Brytanii. Wrzucałam Wam zdjęcie tych wszystkich rzeczy na Instagram, właśnie część osób się pyta, czy będę robić haul. Postanowiłam pokazać część z tych rzeczy, te najciekawsze rzeczy, bo po prostu jakbym miała to wszystko razem pokazać, to by zajęło co najmniej dwa filmy. No i poza ciuchami, kosmetykami będą wszelkiego rodzaju różności, dodatki i tak dalej, więc jeżeli jesteście ciekawe, co tutaj się pojawi, to zapraszam Was do oglądania. Zacznę może właśnie od tych ciuchów, ponieważ tak jak powiedziałam, że jest ich mało. I właśnie chciałam powiedzieć Wam o tej bluzce, ponieważ miałam już ją na sobie w ulubieńcach czerwca i właśnie kilka dziewczyn się pytało, skąd ta bluzka jest, więc dzisiaj postanowiłam pokazać Wam ją w całości, dlatego ją na siebie założyłam. I ona to jest taka, jak widzicie, koszula bez rękawów, ale która jest tutaj wiązana. Ja ją uwielbiam nosić na przykład właśnie do takich po prostu zwykłych shortów. Generalnie jest na lato moim zdaniem naprawdę super. Ja po prostu uwielbiam, uwielbiam ten wzór właśnie taki serduszkowy, właśnie jest taki optymistyczny, wesoły, coś mojego bardzo. I ta bluzka pochodzi z Cropp Towna i widziałam, że jeszcze one są dostępne, ale musicie się spieszyć, bo one były ostatnio na wyprzedaży i te rozmiary zostały ostatnio tylko Elki, jak sprawdzałam. Natomiast ja ją kupiłam na stoisku, jakby takim, nie wiem, namiocie może, Cropp Towna w Mielnie jak byłam i tam była promocja, druga rzecz za pół ceny. Więc za tą bluzkę zapłaciłam 44,99, około 45 zł. I tak mi się ten krój cały spodobał, że postanowiłam wziąć sobie jeszcze drugą, aczkolwiek jej wzór zdecydowanie mniej mi się podoba. I jest to identyczna bluzka, też właśnie taka koszula wiązana, tylko że jak widzicie czarna w białe kropki. Więc już zdecydowanie nie tak optymistyczna, <laughs> wręcz bardzo kontrastowa w stosunku do niej, do tej.
Ale krój mi się bardzo podoba i myślę, że też będę ją nosić, więc to tak wyglądają właśnie te bluzki. A druga rzecz to jest sukienka, którą ja powinnam już pokazać Wam w poprzednim moim haulu, bo kupiłam ją no 3-4 miesiące temu nawet, aczkolwiek nosiłam ją chyba do tej pory tylko 2 albo 3 razy, ale bardzo mi się podoba, no więc postanowiłam pokazać Wam, dlaczego nie. To jest po prostu taka bawełniana sukienka w pięknym kobaltowym kolorze, odcięta tutaj w talii, więc to jest taki krój, który ja najbardziej lubię. Rękaw ma 3/4 i moim zdaniem to jest świetna, taka codzienna sukienka. Moim zdaniem, nie wiem, dobra naprawdę <laughs> na każdą prawie okazję. Bardzo, bardzo uniwersalna, więc za to ją lubię. Wygodna, prosty, ładny krój, ładny kolor i ta sukienka pochodzi ze sklepu Mosquito, ale nie kupiłam ją w sklepie Mosquito, ponieważ ten model, kiedy ja już chciałam ją kupić, bo widziałam ją, nawet była na wyprzedaży w Mosquito, nie było już mojego rozmiaru, ale jakiś czas temu ktoś właśnie wystawił tą jedną sztukę w rozmiarze XS na Allegro w stanie idealnym, więc się skusiłam za kwotę 45-50 zł, więc też nie były to duże kwoty, no i bardzo mi się podoba. Tak więc ciuchów to by było na tyle. Teraz może pokażę takie rzeczy różne, dodatki i tak dalej. Pierwsza rzecz, którą kupiłam dzisiaj i jestem bardzo zadowolona, to jest taka tak zwana nerka, czyli taka po prostu no, saszetka na biodro, którą potrzebowałam przede wszystkim do jazdy konnej. Ponieważ jak jadę w teren na Gazalachu, a często jadę nawet na 3 godziny, to nie mam za bardzo co zrobić z telefonem, bo w bryczesach zazwyczaj mam takie małe kieszonki, że mój smartfon to tam się mieści dosłownie na słowo honoru i jest bardzo mi wtedy niewygodnie, więc ten po prostu telefon sobie, ewentualnie jakieś chusteczki wsadzę tutaj i, no, i będę taką nerkę zabierać w teren po prostu. Poza tym bardzo, bardzo mi się podoba wzór, bo jest kolorowy, tęczowy, taki idealnie po prostu mój. A nerkę kupiłam dzisiaj w GoSporcie i nie była może najtańsza, 44, 49,99. Więc nie jest to może najniższa cena, ale akurat podoba mi się to, że nie jest zbyt duża, bo zależało mi, żeby była naprawdę jak najmniejsza, a jest ładna, kolorowa, więc na pewno się przyda, więc jeżeli nie macie co zrobić z telefonem, jakimiś drobnymi rzeczami podczas biegania, na przykład uprawiania sportu, to polecam takie nereczki. Kolejna rzecz również z dodatków to są okulary, które pokazywałam Wam już na Instagramie, ponieważ bardzo się z tego zakupu cieszę, ponieważ do mojej twarzy jest naprawdę mi ekstremalnie ciężko dobrać dobre okulary. Takie, które by tutaj mi nie odstawały po prostu i wyglądam debilnie <laughs> w takich okularach. Natomiast te mają taki bardzo fajny kształt, tu są wąskie, natomiast lekko tutaj się rozszerzają, taki bardziej koci kształt mają. Są czarne, ale tutaj Mają przy właśnie oprawkach kolorowe wzorki fioletowo-pomarańczowe, więc idealnie mi pasują do wszystkich praktycznie letnich strojów. Bardzo taki uniwersalny wzór i kolor dla mnie. I te okulary kupiłam w podziemiu pod dworcem centralnym. One kosztowały chyba 45 zł w sklepie Six. To jest taki sklep sieciowy z biżuterią i dodatkami. I jeszcze pani mnie tu przy kasie namówiła na etui, ale też jestem bardzo z niego zadowolona, bo jest po prostu ładne i bardzo wygodne. I to jest takie etui po prostu no, w takim łososiowym kolorze z wzorem ptaków. Tak. I ono jest tak fajnie zamykane, ponieważ wystarczy w ten sposób nacisnąć. Tutaj jeszcze sobie szmatkę do czyszczenia trzymam, więc taki zestaw teraz gości codziennie w mojej torebce. Jak już jestem przy dodatkach, to jeszcze pokażę Wam zestaw opasek do włosów, który sobie kupiłam kilka tygodni temu w I Am. To jest też sieciowy sklep, jeden z moich ulubionych, jeżeli chodzi o dodatki. I to są cztery różne opaski, tak zwane bezuciskowe, które ja w tym momencie najbardziej lubię i taką opaskę też mam w tym momencie na głowie. Zaraz o niej powiem, bo to też jest nowość. I te opaski są po prostu w takim kolorze beżowo-złotym. I mamy opaskę, która jest taka okrągła i której ja nie lubię, nie polecam Wam kupowania tych okrągłych opasek, bo one bardzo się rolują i po prostu spadają z włosów, nawet jak się przypnie wsuwkami. Druga, która mi się podoba zdecydowanie bardziej, to jest taka pleciona dookoła. Właśnie taka ciut bardziej może elegancka. Kolejna to jest również okrągła, ale taka bardzo cienka. I z tych okrągłych właśnie nie jestem do końca zadowolona, ale jeszcze mam taką, która jest najbardziej taka codzienna, już w płaskim przekroju. Nie wiem, czy mi kamera to w ogóle fokusuje, czy nie fokusuje. W każdym razie ta jest w przekroju płaska, beżowa, bardzo codzienna i wygodna, więc taki zestaw, który kosztował chyba około 12 zł, więc w sumie tanio wychodzi. A ta opaska, którą mam w tym momencie na sobie, taka czarna, ona jest taka bardziej aksamitna, lekko, lekko połyskująca. Kupiłam ją w Hebe za całe 6 zł. Bardzo w ogóle ją lubię, ponieważ jest mega uniwersalna, bardzo wygodna, mogę ją nosić cały dzień, w ogóle nigdzie mi nie uciska. No jest taka po prostu dziewczęca z małą kokardką, więc tak spoko. Jak już jestem przy temacie włosów, to jeszcze mam... Aha, nie mam. Gdzie to jest? A, tu jest. <laughs> No.
No, to jest wypełniacz do koka z H&M-u i chcę Wam go pokazać, ponieważ był bardzo tani, kosztował 6,90, a w innych takich sklepach właśnie z rzeczami do włosów takie wypełniacze kosztowały dwie dychy, nawet i więcej czasem. I to jest wielkość średnia, ponieważ on jest generalnie duży, ale był jeszcze większy, taki, którego moje włosy by nawet nie objęły i wyglądałby jak moja druga głowa. Natomiast ten, powiem Wam, że jest idealny nawet dla mojej długości włosów, powiedziałam, że jest najlepszy w tym momencie. Bardzo, bardzo łatwo zrobić takiego, wiecie, regularnego, pięknego, dużego koka tutaj, dosłownie, nawet bez patrzenia w lustro można to zrobić. A więc jeżeli chcecie sobie zrobić fajnego koka, takiego, wiecie, bardziej eleganckiego, to też polecam jak najbardziej. Kolejna rzecz kupiona dzisiaj, to tak szybko pokażę, bo nie ma się co rozwodzić, ale moim zdaniem jest to fajna rzecz. To jest żel plus oliwka z firmy Lirene. Kupiłam dziś w Rossmannie w promocji, więc na pewno ta promocja jeszcze przez kilka dni będzie. Kosztował tylko 5,49, więc bardzo, bardzo niska cena, 250 ml, ale zwróciłam na niego uwagę, dlatego że widziałam, że kilka dziewczyn na Instagramie go polecało. Że to jest jeden z najlepszych żeli pod prysznic w ogóle z jakimi miały do czynienia, więc tak. I to jest właśnie tak, żel plus oliwka, więc bardzo mnie to zaciekawiło, czy to będzie po prostu zostawiać taki fajny, nawilżający film po umyciu ciała. Właśnie na tym mi zależy, mam nadzieję, że się sprawdzi. No więc niska cena i ja mam wersję tą z bawełną, są trzy wersje do wyboru. I ona jest taka bardzo neutralna i bardzo, bardzo świeża, tak pachnie po prostu czystością. Po tych wszystkich cytrusowych, słodkich zapachach chciałam jakiejś odmiany, więc no i mój facet na pewno też się ucieszy. I jeszcze zanim przejdę do kosmetyków z kolorówki właśnie od teściowej, to jeszcze Wam pokażę jedną rzecz, która mi się strasznie, strasznie podoba. Mój najnowszy, jeden z najnowszych zakupów. Świeca z kotkiem. To jest rzecz, którą ja kupiłam na Reggaelandzie, bo oczywiście byłam w tym roku znowu na Reggaelandzie i było oczywiście epicko, tak jak zawsze. <laughs> Jeżeli ktoś był, to pozdrawiam serdecznie, bo to naprawdę ten festiwal łączy ludzi bardzo, powiem Wam. Natomiast świeca jest, ona nie jest ręcznie jakby rzeźbiona, bo pan mówił, że to jest po prostu robione z takiej formy, z takiego odlewu. Ale za to jest ręcznie malowana i wygląda bardzo, bardzo oryginalnie. Nigdzie takich świec nie widziałam. Na pewno właśnie jest to ręczna robota, coś oryginalnego i pasuje do salonu, w którym właśnie stoi u mnie. U mnie wszystko też jest kolorowe, dużo jest właśnie rzeczy fioletowych, zielonych. Kotek właśnie na zielonym tle słodziutki, po prostu strasznie mi się podoba. A ta świeca kosztowała 25 zł, więc nie jest to jakiś wielki majątek jak na właśnie taką ręcznie malowaną świecę.
I nie pachnie niestety. Były też inne rodzaje, które pachniały, ale nieważne. W każdym razie ważne, że fajnie wygląda, więc tak. No i teraz już mogę przejść do tych rzeczy właśnie od teściowej i zdecydowana większość rzeczy będzie z The Body Shopu. I tutaj pokażę Wam wyłącznie kolorówkę, bo praktycznie, praktycznie tylko kolorówkę dostałam i jestem szczęśliwa. Paleta cieni, którą zrobiłam makijaż, który mam dzisiaj na oczach, czyli taki makijaż po prostu złoto-brązowy. Teraz jestem dalej od kamery, w ogóle dziwnie się czuję bardzo. W każdym razie wracając do palety. Paleta cieni, poczwórnych cieni to jest numer 02 Smoky Moon Store i jest to paleta naprawdę pięknych, uniwersalnych, świetlistych cieni, no do takiego makijażu raczej wieczorowego. To jest tak jasny, taki bardzo, bardzo jasne złoto, przepiękny cień, taki jasno-złoty, on się pięknie, pięknie naprawdę błyszczy. I tutaj dwa takie ciemniejsze, taki złoto-brązowy cień oraz też brązowy raczej ze złotą również poświatą. Paleta właśnie uniwersalna do praktycznie każdego koloru oczu. A druga paleta, której użyłam do makijażu z ulubieńców czerwca. I też już dużo osób mówiło, że mam ładny makijaż, nawet część osób prosiło o tutorial, ale nie wiem, czy go zrobić. Ale to jest paleta też The Body Shop 6 cieni tym razem. I te cienie wyglądają w ten sposób, a do tamtego makijażu użyłam tego jasnego, to jest taki bardzo jasny róż i tych dwóch cieni. Ten jest taki brudno-fioletowy, a ten po prostu taki średni brąz, wypadło mi coś. Tutaj mamy jeszcze granat, mamy jeszcze szarość oraz też taki brązik. Bardzo ładne cienie, dobrej jakości, naprawdę bardzo mi się przyjemnie nimi malowało. I to jest paleta źle powiedziałam, to nie jest The Body Shop, teraz się zorientowałam. To jest firma Seventeen. Seventeen to jest firma, która jest dostępna właśnie w Wielkiej Brytanii na pewno, ale w Polsce jej nie widziałam niestety. Tak, i czy ona ma jakąś, nawet nie ma oznaczenia, która to jest, no. W każdym razie bardzo fajna paleta zarówno do dziennego, jak i do makijażu wieczorowego, więc jeżeli bywacie na wyspach, to polecam. Naprawdę jest dobrej jakości. Kolejna rzecz, tym razem już na pewno z The Body Shopu, to jest, otworzę jeszcze, żeby się upewnić, tak, to jest puder. Właściwie to jest albo puder, albo podkład w pudrze. Bo jest to puder bardzo mocno kryjący, to się nazywa dokładnie All in One Face Base. Numer 04 ja posiadam i to jest po prostu kolor beżowy, który jest idealny dla mnie w tym momencie.
I to jest faktycznie bardzo mocno kryjący kosmetyk, który dla osób, które nie posiadają jakichś problemów z cerą, nie lubią dużego krycia i tak dalej, to jest naprawdę fajne rozwiązanie, bo bardzo dobrze kryje i wyjątkowo długo się utrzymuje, długo też zapewnia efekt matowy. Ja to mówię po dosłownie, co prawda, 3 użyciach, ale takie moje pierwsze wrażenie jest bardzo pozytywne i ten kosmetyk na pewno jest dostępny w Polsce, więc jestem naprawdę pozytywnie zaskoczona. Kolejna rzecz to jest bronzer, którego dzisiaj użyłam po raz pierwszy. Bardzo mi się podoba opakowanie, również The Body Shop. I to jest bronzer, który wygląda jak taki plaster miodu. I to jest bardzo, bardzo jasny bronzer, jak na bronzer. Właściwie to bardziej śniade osoby mogłyby go spokojnie jako puder używać, ale mi się on bardzo podoba do po prostu takiego opalania twarzy. Dzisiaj właśnie tak użyłam go ciut w większej ilości. Mam nadzieję, że to dobrze wygląda w kamerze, bo w lustrze wyglądało dobrze, ale nie wiem jak, wiecie, w kamerze różnie czasami to wygląda. <laughs> W każdym razie przez to, że on ma taki dosyć jasny odcień, jest super do takiego bardziej opalania twarzy, do takiego wyglądu summer look, wiecie, letniego, taka lekko właśnie przybrązowiona, ale nie przejaskrawiona, opalona twarz. Nie wiem, czy dobrze to powiedziałam. <laughs> No, w każdym razie bardzo, bardzo mi się podoba i ja mam numer 02. To jest Bronzing Powder Shade Fair Matte, dokładnie tak, numer 02. Kolejną rzeczą jest rozświetlacz, który miałam na sobie w poprzednim moim filmie, czyli Projekt Denko. Natomiast no, nie miałam samego tego rozświetlacza, ale również Mary Luminizer, więc to był taki podwójny efekt. Ale jest to rozświetlacz, który jest dosyć dobrze znany i ja już wcześniej na wizażu podglądałam, że ma niezłe opinie i byłam bardzo go ciekawa. To jest też The Body Shop Radiant Highlighter po prostu i nie ma tutaj chyba nawet żadnego odcienia po prostu. I to jest taki jasno różowy rozświetlacz w tubce po prostu. Bardzo ładny efekt, bardzo w ogóle wydajny produkt, bardzo ładnie rozświetla bez żadnych drobinek, bez żadnego brokatu. To jest taka faktycznie tafla. Moim zdaniem to jest nawet lepszy rozświetlacz niż ten sławny rozświetlacz z Benefitu, którego nazwy w tym momencie zapomniałam. Mimo że go mam, ale nie pod ręką może. W każdym razie ma troszeczkę lepszy odcień, bo nie jest aż tak jasny, a naprawdę wygląda pięknie, naturalnie, więc tak, ten rozświetlacz naprawdę mogę Wam polecić. I jeszcze mam tutaj trzy wybrane róże. Właściwie jeden to jest bronzer w formie różu, też The Body Shop tutaj. Bardzo ładny odcień taki średni, codzienny brąz. Idealnie pasuje, że tak powiem, do konturowania, więc też bardzo, bardzo mi się podoba. To jest numer 09, bo to jest normalnie róż, ale kolor ma bronzera. I dwa bardzo ładne, też takie codzienne róże, również The Body Shop Tak, i ten ma numer 06, a ten ma numer nie wiem jaki, bo się zdrapało. W każdym razie bardzo ładne, też codzienne róże do policzków. I teraz na sam koniec jeszcze będą, tak bardzo szybko, naprawdę postaram się bardzo szybko to zrobić, pomadki i produkty do ust generalnie, które to też nie są wszystkie, ale wybrałam te najciekawsze, których jest w sumie 7. <laughs> Tak, generalnie przed sekundą właśnie pomyślałam, że może jednak warto by podzielić ten film na dwie części, ale chyba musiałabym go w ogóle nagrać od nowa, czego mi się już naprawdę nie chce robić, wybaczcie mi, znowu jest to długi film, wiem, że część z Was uwielbia w ogóle moje długie filmy, a część z Was ciągle pisze, że Boże, znowu film ponad 20 minut, bla bla bla, zrób krótsze i w ogóle. Więc nie dogodzę każdemu, dzisiaj jest film dla osób, które lubią dłuższe filmy. Mam nadzieję, że inne osoby też go obejrzą mimo wszystko. I zacznę od tego, co mam na ustach. To jest taka błyszczyko, pomadka, balsam, generalnie coś, co jest bardzo transparentne. Tutaj już Wam zrobiłam nawet swatcha na ręku. Jak widzicie, że koloru tu za dużo nie ma, raczej się błyszczy po prostu. I wygląda to mniej więcej w ten sposób. To jest pomadka z firmy Number 7 i się nazywa dokładnie Sheer Temptation, kolor Attract i ma SPF 15 i bardzo fajnie błyszczy się i nawilża usta, więc to mogę powiedzieć na pewno. Dwie kolejne pomadki to jest znowu The Body Shop i mam kolor 10 i kolor 11 i to są też świetne pomadki na co dzień, bardzo mi się podobają, bo takich pomadek powiem Wam, że bardzo mi brakowało. Tutaj teściowa mi przybyła z pomocą. Pierwsza to jest ta, którą miałam w poprzednim filmie w projekcie Denko na ustach, też ktoś się pytał, co mam na ustach, więc to było to. Tak ta pomadka wygląda, to jest przepiękny kolor po prostu takiego neutralnego, lekko zgaszonego różu, idealnie podkreślający usta i to są bardzo takie nawilżające, raczej średnio kryjące pomadki, a druga to jest piękny po prostu kolor nude, taki kolor beżowy, który o dziwo nie jest dla mnie za ciemny, bo przez to, że właśnie one nie mają super krycia, ale są bardzo nawilżające i właśnie idealne na co dzień. Te pomadki jak najbardziej są w Polsce dostępne. Kolejny to jest błyszczyk właśnie też The Body Shop. Przepiękny błyszczyk w kolorze takim też jasny, lekko zgaszony róż z drobinkami. Ja już go raz użyłam, to jest numer 13 i wygląda bardzo, bardzo ładnie, bardzo ładnie podkreśla usta. Pachnie tak delikatnie i nic szczególnego, natomiast ma fajny taki szeroki dosyć aplikator. Lubię takie błyszczyki właśnie, gdy mocniej maluję usta, to tak. Gdy mocniej maluję oczy. I trzy jeszcze kolejne.
To tak, mamy pomarańcz, która jest po prostu... Nie miałam żadnej pomarańczowej pomadki, nie byłam przekonana do tego koloru, ale ta pomadka mi się niesamowicie podoba. Też to jest The Body Shop, tylko troszeczkę inna seria, taka seria bardziej kryjąca, mocniejsza, po prostu bardziej trwała, tak? Te pomadki bardzo się wsysają w usta. To jest numer 105 i ona też ma takie raczej błyszczące, kremowe wykończenie. A druga to jest pomadka z firmy Clarice i ma przepiękny, fuksjowy, po prostu neonowy, cudowny kolor, który ja uwielbiam, po prostu uwielbiam takie pomadki. Też jest to raczej taka nawilżająca pomadka z kremowym wykończeniem błyszczącym, ale bez żadnych drobinek. Natomiast też po jakiejś godzinie czasu bardzo ten pigment wnika w usta, więc trwałość jest naprawdę wyjątkowo fajna. A ostatnia rzecz to jest rzecz, która mnie bardzo zdziwiła, ponieważ nie jest to pomadka, to jest peeling. Peeling w pomadce, też The Body Shopu, który wygląda w ten sposób. To jest taki mentolowy stick, który zawiera w sobie jakieś różne drobinki jakiegoś chyba owocu, tak? Nie mam pojęcia, co to jest. Pachnie mentolem, a w każdym razie jest to po prostu coś, czym my smarujemy usta, żeby zetrzeć martwy naskórek, a później to no, nie zjadamy tego, w przeciwieństwie do tych cukrowych peelingów, tylko ścieramy to chusteczką. Tak więc to by było na tyle, jeżeli chodzi o dzisiejszy haul. A nie, jeszcze, przepraszam, jeszcze jedna rzecz, która tu stoi, którą miałam wam pokazać, zanim zaczęłam pokazywać kosmetyki. Jest to koszyk na kosmetyki. Koszyk drewniany z bawełnianym, czy tam z materiałowym wkładem, w którym właśnie trzymam kosmetyki i to jest część kosmetyków do makijażu twarzy, gdzie trzymam właśnie pudry, korektory i podkłady i różne pierdółki. Więc on sobie stoi i ja właśnie w takich koszykach najbardziej lubię trzymać kosmetyki, po prostu najlepiej mi się to sprawdza w tym miejscu, w którym <laughs> mieszkam przynajmniej. Tak więc to by było na tyle już dzisiaj i przepraszam, że znowu ten film trwa tyle czasu, wcale nie chciałam, żeby tyle trwał. Wierzcie mi, że naprawdę wolałabym, żeby ten film miał 20 minut, ale no tyle kosmetyków i tyle rzeczy pokazać w ciągu 20 minut jest dla mnie bardzo ciężko. Mam nadzieję, że osoby, które lubią długie filmy, są uradowane. To tyle na dzisiaj. Wielkie dzięki za uwagę. Pa, pa! Gdzie tu się pakujesz? Nie.